Szach i mat. Przystanek.
Dobrze, spokojnie.
Jeżeli najważniejsze jest zaoszczędzić na zakupy tego, co sprawi radość bliskim, na Allegro mają więcej niż super ceny.
Poczekaj.
Pięknie.
Allegro mają to, co teraz najważniejsze.
Zdarza się, że dziąsła moich pacjentów są zaczerwienione, a podczas szczotkowania krwawią. Zęby zaczynają się chwiać. Objawy te mogą zwiastować paradontozę. Wtedy polecam moim pacjentom do codziennej higieny pastę Lacalut Active.
Lacalut Active wzmacnia dziąsła i zapobiega ich krwawieniu oraz chroni przed parodontozą. Lacalut Active, pasta numer jeden w Polsce. Efekt odczuwalny już od pierwszego użycia. Lacalut Active. Mocne dziąsła i zęby.
Po co ty bierzesz tyle tabletek?
No co, witamina C, witamina D i cynk. Wiesz, postanowiłem wzmocnić odporność. Teraz to bardzo ważne, prawda?
Kochanie, ale przecież kupiłam Ascorvitę Max.
Ascorvita Max?
No tak. Po co kupować trzy preparaty, skoro można jeden? Ale za to jaki?
Suplement diety Ascorvita Max zawiera aż tysiąc miligramów witaminy C oraz wysoką ilość witaminy D i cynku, bo o odporność trzeba dbać kompleksowo.
Ascorvita Max. Odporność na najwyższym poziomie.
Odkryj różnorodność regionu Mistrzów Świata. Schladming-Dachstein oraz jego ośrodków narciarskich Hauser Kaibling, Planai, Hochwurzen i Reiteralm.
Bądź na bieżąco ze Ski Amade.
Super! Nie ma mowy, żebyśmy poszli na urodziny mojej mamy. Opiekunka właśnie się wycofała. Nie ma nikogo wolnego. Zero!
Czasami zero jest dobre, podobnie jak w eToro. Ciesz się prowizją zero procent od inwestycji w akcje. eToro. I już dziś pobierz aplikację.
K F C Wrapper. Budzi szacunek na mieście.
Jadę do Aldi, chcesz coś?
Brukselkę.
Tylko nie brukselkę.
Czekoladę! Z okienkiem!
Ziarno, krakersy, szproty w oleju.
A ty chcesz coś z Aldi?
Bo Aldi ma to coś. Jabłka polskie aż pięćdziesiąt siedem procent taniej, złoty czterdzieści dziewięć. I miód wielokwiatowy aż czterdzieści procent taniej, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Urodziłam się z przepukliną rdzeniowo-kręgową. Od pasa w dół jestem niepełnosprawna.
Urodziłem się z chorobą, która była wyrokiem śmierci. Moja wątroba umierała.
Moje życie to ciągłe inhalacje. Czasami mój stan się pogarsza. Wtedy najczęściej przytulam się do mamy i marzę o tym, żeby to jak najszybciej minęło.
Wyślij S M S pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden o treści pomoc. Fundacja Polsat. Od dwudziestu pięciu lat jesteśmy dla dzieci.
Podobno z rodziną dobrze wychodzi się tylko na zdjęcia.
To jest głupi pomysł. No tak,
Każdy mój pomysł jest głupi, nie?
No.
Dzwoniłeś po ojca? No to dzwoń po niego.
A ty się nie śmiej, mamo.
A jednak Polska stoi rodzinnymi biznesami.
Widzicie, ja muszę wszystko zwrócić na wszystko uwagę.
My są razem i, i zawsze je popieram, bo dobrze mówi.
Tak się kręcą rodzinne interesy.
A ja sobie radzę, a ty cały czas się czepiasz.
Nowe odcinki. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej w Polsat Play.
W powietrzu czuć powiew świeżości. To nadchodzące zmiany, zapowiedź nowych wrażeń. Pewność prowadzenia. Dynamiczna sylwetka. Najnowsze technologie. Jedyny taki crossover. Gotowy na nowe wyzwania. Zupełnie nowy Nissan Qashqai, zelektryfikowany napędem Mild Hybrid.
Bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Ty też tak mówisz, tato.
Sprawdzamy uprząż i węzły.
A nasi klienci sprawdzają płatności w sieci autoryzacją i powiadomieniami.
Trzeba być czujnym.
Tak, w Alior Banku asekurację zapewnia aplikacja do konta jakże osobistego.
Bezpieczeństwo górą. Rób zakupy w internecie z aplikacją Alior Mobile do konta jakże osobistego.
Tato, zrobiłam to!
Alior Bank.
Znasz to? Stan zapalny w jamie ustnej? Zapomnij, zastosuj Sachol.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Sachol. Zapomnij o stanach zapalnych jamy ustnej.
Chcemy być tam, zawsze tam, gdzie ty, być tam. Zawsze tam, gdzie ty, być tam.
Śmiało, dzięki Vectrze nie musi się pan rozstawać z ulubioną rozrywką.
Yeah! Zabierz ze sobą T V Smart i spraw, że rozrywka będzie zawsze tam, gdzie ty. Teraz z internetem światłowodowym tylko za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zadzwoń lub wejdź na vectra kropka p l.
Dziękuję, że namówiłaś mnie na te zabiegi. Tego od dawna potrzebowało moje ciało i kości.
Twoim kościom bardziej przydałaby się dieta bogata w wapń i witaminy D trzy i K dwa.
D trzy i K dwa?
Tak.
Aby wapń mógł przedostać się z krwi do kości, potrzebne są witaminy D i K. Dlatego sięgnij po Molekin D trzy plus K dwa, zawierający przebadaną i aktywną formę witaminy K dwa M K siedem.
Molekin D trzy plus K dwa na zdrowe kości i odporność.
Wzdęcia. Znam to. Weź Ulgix wzdęcia.
Podwójna dawka symetykonu w jednej kapsułce skutecznie rozbija pęcherzyki gazu i uwalnia od wzdęć.
Guzik nie obchodzą wzdęcia. Mam Ulgix wzdęcia.
Zwalcz objawy przeziębienia już na starcie z Aspirin C. Witamina C wzmacnia odporność. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nagły ból? Wezwij R R K Max. To siła Ibupromu Max w szybkiej tabletce. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sponsorem programu jest producent naczyń i narzędzi kuchennych marki Waldinox. Waldinox kropka p l.
Na program zaprasza sponsor, producent nowego leku Polopiryna Gardło, na ból gardła i stan zapalny.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność Raphacholin C.
Jak twoje plecy? Nic im nie dolega, bo inni za mnie pracują. Podobno spadłeś ze swojej książeczki czekowej. Barry i Dave zawsze mieli razem pod górkę. Czy mogę na chwilę dotknąć twojej głowy? Początkowo wróżbici Barry'ego działali Dave'owi na nerwy. Najpierw szczudła, teraz wiedźma.